Siemka, siemka widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Geometry Dash. A więc lecimy. Dawno nie grałem w Geometry Dasha, w sensie grałem, dużo grałem, ale nie dawno nie nagrywałem z Geometry Dasha. I dużo, dużo, dużo się pozmieniało u mnie. Na przykład to, że stworzyłem konto. Kliknąć nie mogę, bo telefon. Znam ten los, znam. Bo w ogóle nie. O, przynajmniej levelem mogę kliknąć. O, dobra, chyba się już naprawia. Skiny też. Statystyki, dobra, już mogę. Patrzcie, Total Jumps. Znacie mapkę. Jeśli chcecie mieć też tyle jumpów, to podaję wam mapkę. Mówię właśnie kodzik dziewięć dziewięć chyba sześć trzy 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 sześć dziewięć. Chyba taki jest kod, ale no nie na pewno, ale chyba tak. Total Attempts, farmię na Moaja. Stars mam już pięćdziesiąt cztery gwiazdki. Gwiazdki zdobywa się poprzez przechodzenie levelów, więc nieźle. czterysta cztery diamenty, cztery tysiące orbów, dziesięć levelów przeszedłem. Yy, trzydzieści cztery online levels przeszedłem. Yy, Secret coinów dwadzieścia jeden, user coinów szesnaście, jeden map pack, jeden y, level oceniony i pięćdziesiąt jeden y, ludzi destroyed. Jak zniszczyć ludzi? Y, tutaj macie w tle takich ludków sobie i musicie w nich po prostu kliknąć. I za to dostajecie różne nagrody. Już wam pokazuję na przykład jakie. Wchodzicie sobie tu w osiągnięcia. Dalej, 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 dalej. Musicie znaleźć nie stars, nie moons, nie secret coins, nie user, nie gauntlets, diamonds też nie. O, tu mamy attemptsy i jumpsy. Uuu, fajne rzeczy dostaje się za te attemptsy. Wiem, że na pewno za trzysta kafli dostaje się Moaja. Helper, dobra. Online levels. To też nie to. Szukamy tego. Tej jednej rzeczy szukam, ale no nie mogę znaleźć. Gdzieś tu powinno być. O, jest Destroy a Player. I tutaj macie za zniszczenie pierwszego playera dostajecie kolor. Za pięćdziesiąt dostajecie y, skinka.
I dużo, dużo więcej rzeczy, tylko ja ich nie mogę znaleźć tutaj. No. A więc teraz pokażę wam, co się u mnie zmieniło. Ile przeszedłem, jeśli chodzi o levele. Stereo Madness zrobiłem trzecią gwiazdkę wreszcie. Mam prób sto trzydzieści trzy, więc nieźle. Back on track. Kurde, no kliknął. O, kliknąłem. No weź kliknij tu, tu jasnej. O, jest back on track. Y, trzy gwiazdki w siedemdziesiąt prób bodajże. Sprawdźmy. siedemdziesiąt dwie próby. No, trzy gwiazdki na back on track. Practice zrobiony, normal zrobiony. Trzy gwiazdki w siedemdziesiąt prób. O, dry out. O, to, to zaraz, zaraz wam powiem, tylko Polargeist. Chciałem przejść do Polargeista. O, jest Polargeist. sto procent na normalu, sto procent na Practice, jedna gwiazdka i dziewięćdziesiąt cztery próby. Dry out. No i tu miałem delikatny problem z zrobieniem dryouta, ale jakoś mi wyszło. sto procent na normal modzie, sto procent na practice modzie, zero coinów, w jakieś dwieście chyba prób. Z dryoutem miałem problem, pamiętam. O, nie mogę kliknąć. No we, no kurde. O, a nie, sto czterdzieści prób, to nieźle. Base after base. zero gwiazd, zero yy, coinów, ale ten sto procent na normalu, sto procent na practice, dwieście pięćdziesiąt prób, bo z base after base miałem delikatny problem. Canned Go dwadzieścia procent tylko i sto procent na practice, ale z Canned Go mam bardzo duży problem, bo mam na nim trzysta prób, a mam dwadzieścia procent. Więc no. Jeśli chodzi o takie lepsze z moich, o, no nieważne, lepsze z moich statystyk, na przykład Finger Dash trzydzieści pięć procent, pięćdziesiąt trzy procent na Practice i prób chyba około dwustu albo trzystu. Tutaj no nie mogę kliknąć znowu, niestety. O, udało się. No nie widziałem. Chyba dwieście osiemdziesiąt chyba było. Dobra, nieważne. Lecimy dalej. Electrodynamics dwadzieścia dwa procent. Bardzo, do, bardzo dobrze. siedemdziesiąt dwie próby. Yy, dobra. No i to tak z moich lepszych... A, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Czekajcie. Przespamię, bo nie mogę cofnąć tam.
Polecam wam robić The Tower, bo tutaj secret coiny łatwo możecie, łatwo czternaście coinów możecie secret zrobić, czyli dwanaście, co ja gadam, dwanaście. I jak coś, to tutaj możecie w prawym dolnym rogu klikacie w niego, macie takie skiny, możecie wpisywać kodziki. To jest jak Vault of Secret albo jak yy, Vault. No. I no. Ja zrobiłem wszystko na trzy gwia- na trzy secret coiny i wszystko zrobiłem. Nie było łatwo, ale się udało. O, czekajcie, kliknąłem przez przypadek. No, skrzyneczek nie otworzymy, bo otwierałem już dzisiaj. A więc lecimy teraz z graniem. Co będziemy dzisiaj grali? Demona. Lecimy. Pierwszego demona będę przechodził. Może go przejdę, nie wiem, czy go przejdę, czekajcie, ja go mam w save. No, Zenik, polecam wam tego medium demona, jest bardzo prosty, ale przechodzimy The Lightning Road. osiemdziesiąt osiem procent mam. E, osiemdziesiąt osiem procent mam przez takiego buga, że jest taki, no nieważne, no ale jest taki błąd i można osiemdziesiąt osiem procent zrobić sobie free. A ja mam jakieś chyba czterdzieści pięć, ja, nie, nie czterdzieści pięć. Coś z pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, od, pięćdziesiąt do sześćdziesięciu mam normalnie. Dobra, ale więc lecimy. No, tylko że ja tego nie robię. Mi sam telefon klika. Zaraz jestem... No to kurde, no. Nie wiem, dzisiaj jak się obudziłem, to mój telefon jakoś chyba... Nie wiem, co się stało. Ale wiem, że się na pewno popsuł. No przecież ja tego nie robię, no. No, ja nie mogę. No nie da się. Ja tego nawet nie klikam wtedy. Tu warto przytrzymać, tu warto puścić. No, przecież ja nawet tego nie kliknąłem. No super, no. No i to samo trzyma, no. Nie, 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 to tak nie będzie. To tak nie będzie. No. Nie, nie, ja nie mogę, ja nie mogę. Oni mi nie, ten telefon mi nie da przejść. Dobra, let's go. Ja już chyba wiem, dlaczego on mi sam klika. Dobra, lecimy. Jestem całkiem daleko.
Tutaj. No przecież klikłem, no! No kurde! Nie, wiecie co? Ciężko, ciężko. Bardzo ciężko. Jeszcze mnie spędzi, swędzi noga, bo komary. Głupie komary. Masakra jest z tymi komarami. Dobra. No nie, no. No, dobra. Czekajcie. Ja sobie naprawię ten telefon. Takim sposobem. I myślę, że to może być tego wina. Ja mam bardzo tłuste ręce. Dlatego naprawimy. Spróbujemy go naprawić. I sobie umyję ręce. I papierem go wytrę toaletowym. Wiecie. Zmoczymy papier i... Dobra, ręce umyte. Bierzemy papier. Bierzemy papierek. Cyk, wchłaniaj. I moczymy telefon. O. Hop. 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 Dobra. Teraz tylko wytrzeć. Aha. Dobra. Chyba działa. Wiecie widzowie? Chyba działa. Tak mi się przynajmniej wydaje. Już jak tak kliknąłem, to już chyba działa. Dobra, lecimy. <clears throat> No i od razu lepiej, no ludzie. To był niesamowity pomysł. Tak teraz to mogę grać. Pyk, pyk. A w ogóle polecam bardzo The Lightning Road, bo jest bardzo łatwym demonem. Easy.
Tutaj tylko ta piłka na pięćdziesięciu paru procent jest całkiem trudna. Tak to tu wszystko to jest jak to jest level Polargiesta tak naprawdę. No super, zdedałem. Poziom Polargiesta. Poziom trudności Polargiesta jest. Jak dla mnie, przynajmniej jak dla mnie. No kurde no. Za późno puściłem. Tu. The Lightning Road jedynie jego minus, aż mi się to podoba, tak szczerze, że bardzo dużo zmiany perspektyw i innych tego typu rzeczy. Ale mi się to bardzo podoba akurat, ale trochę trudności to dodaje. Słabo zdedałem. Bardzo słabo, że zdedałem tam. No ale cóż. Tutaj puszczam. Spamię. Skaczę. Nic nie robię. Trzymam. Przechodzę. Spamię je. Spamię tam. Przechodzę. No jest bardzo łatwe tak naprawdę. To jest banalny demon. Jak na demona to jest banalny. No i ja właśnie nie wiem, co ja tu muszę zrobić w tamtym miejscu. Ja nie wiem, co ja muszę w tamtym miejscu zrobić. Jestem bardzo ciekawy, co ja muszę w tamtym miejscu zrobić. Ale właśnie nie wiem. Ja właśnie w ogóle nie wiem, co trzeba tam w tamtym miejscu zrobić. Dobra, let's go. Aha. Dobra, parę ostatnich prób robimy na tym live'ie. Ja jeszcze dzisiaj będę trochę tryhardował i może jeszcze jednego live'a zrobię. Ale nie wiem, pewny nie jestem. No kur... dobra. Ostatnia próba. <laughs> Dobra, jeszcze jedna, bo tamta była tak słaba, że... Ja nie mogę, dobra, teraz ostatnia, ostatnia. Dobra, tamta była ostatnia, więc kończymy live'a. To byłoby na tyle w tym live'ie. Po.